Ale szybko zmieniliśmy nastroje. Już po pierwszym tygodniu lekcji chodziliśmy jak w zegarku. A wszystko za sprawą zadań z matmy. Przed każdą lekcją powtarzaliśmy sobie.
Chłopaki nie płaczą, chłopaki nie płaczą, nie, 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 nie.
Ale wchodząc do klasy i tak każdy z nas miał pełne gacie. Usiedliśmy do ławek i weszła pani Anna Śliwińska. Stanęła nad Kamilem, spojrzała na niego i powiedziała:
Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy nie widzisz czemu wołasz SOS, na mój widok SOS, SOS.
Kamil z przerażeniem w oczach zaczął kiwać głową ze strachu, że pójdzie do odpowiedzi. Następnie zadowolona pani Śliwińska siadła przy biurku, przemierzyła nas wzrokiem i powiedziała. Wyciągnęła dziennik i powtarzała.
Znajdę cię, w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej ja, a kiedyś cię znajdę. Znajdę cię, w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej.
Kiedy to usłyszałem, spojrzałem na biednego Szymona i powiedziałem: Gdy wstawał, chcąc dodać mu odwagi, zawołaliśmy: I poszedł. Na samym początku już był na przegranej pozycji. Pierwsze pytanie, Szymon nic. Drugie pytanie, Szymon dalej nic. Po trzecim pytaniu Szymon rzekł.
Chcesz, żebym odpowiedział? Odpowiem ci, że ja do końca nie wiem sam, choć już widziałem wiele.
Cóż, po tych słowach było wiadomo, co się stanie. Po ciężkich bojach wrócił do ławki, a pani Śliwińska zapytała. I w tym momencie podniosła się nasza ostateczna broń. Jeleń. Karol Jeleń. Poszedł jak do ognia. Szło mu dobrze. Jednak i on poległ. Nie dając już rady mówił: babo, ulituj się. Ale nie, pani odpowiedziała.
I choćbyś upadł na kolana, i choćbyś padał, to już nie działa, nie żegnaj twoja strata.
I co miał zrobić biedny Karol? Musiał się z tym pogodzić. Przecież życie to nie bajka. I tak oto wyglądał pierwszy dzień klasy pierwszej AI w nowej szkole. Dziękujemy.